I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
I co? Co? Nie. Nie. O, wow, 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 wow. Mamy Star Powera. Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku robię sobie opening tych oto skrzynek, które tutaj właśnie widzicie. No i zapraszam was do oglądania. Okej, a więc już się zabieramy do otwierania tych skrzynek, także na początek może pokażę, jakich zadymiarzy mi brakuje. Także brakuje mi Legend, no i Mortisa. No, możliwe, że coś mi tutaj wypadnie, chociaż już wam pokazuję, że na legendy to mam naprawdę, ale to naprawdę marne szanse. Patrzcie, tutaj mamy Megaboxa, o, tutaj mamy szanse takie 0,0816, także mega słabe szanse. No ale mitycznego może uda mi się trafić, także lecimy. Dobra, 16 monet do Colta, punkty do Bo i tyle. Dobra, 16 znowuż monet do Rosy, do Gina i dwa event tickety. Monety, Poco, Gene. Dobra. Monety, Rosa, Tara, bilety. Monety, Rosa, Penny. Monety, Gene, El Primo. I zobaczmy. Monety 13. Dodaj na Majka, do Nity. Dobra, zobaczmy, co dalej. Ładuje się 20 monet do Colta, do Rosy, do Bulla, do Tary. O, i 8 gemów. Nice. Super, super, że gemy lecą. Oby więcej. Dobra. 70 monet. Wow, dużo. Do Barleya, do Tary. Dobra, lecimy dalej. 70 monet znowuż, wow. Do Bulla, do Bibi. Monety, Nita, Penny, ticket. Niestety ticket. Fajnie jakby były gemy, ale nie ma co narzekać. Monety, Colt, Brock. No i znowuż ticket. Dobra, monety, Rico, Tick. O, i gemy. 12 aż, więc dużo. I pierwsze punkty do Ticka poleciały. Dobra, lecimy dalej. Monety, Tara, Penny. Monety, Gene, Barley. Monety, Colt, Carl. Jeszcze nawet nie doszliśmy do połowy. Tutaj mamy Bibi, Gene. Tutaj dosyć szybko to robię. Dobra, Gene, Rico. Monety, Rico, Tick. Dobrze, do Ticka punkty. I chyba już mogę sobie go ulepszyć. Monety, Jessie, Frank. No i Franka chyba też sobie mogę ulepszyć teraz. Dynamike, Piper. Monety, Poco, Gene.
Monety, Rico, Jean, Ticket. Dobra, dalej. Monety, Tick, Barley. Fajnie, jakby poleciały gemy, ale nie ma co narzekać. Ale może teraz polecą. No i są gemy. Pięknie. Dobra, i mam już ich 400. Wow. Taka równiutka liczba 400. Ale fajnie, jakby było ich więcej. Dobra. Monety, El Primo, Frank. Monety, Bull, Tara. Monety, Penny, Rico. Tikety. Monety, Piper, Tara. Monety, El Primo, Rosa. Monety, Dynamike, El Primo i 3 gemy. Fajnie. Mogłoby polecieć więcej, ale no, nie bądźmy już tacy. Dobra, do Shelly, do Rosy. Dobra, monety, Bull, Shelly. O, i znowu gemy. Fajnie, fajnie. I co? Co? Nie. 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 Słuchajcie, mamy Mortisa. W końcu się udało. Słuchajcie, mój cel spełniony. Patrzcie na to. Brakuje mi tylko legend. Wow. Patrzcie na to. Ej, tu jest strzałka. A, i można sobie wybrać. Czyli, że to jest za darmo ten skin. Ej, fajnie, można mieć dwa skiny. Fajnie. Ej, fajnie, fajnie. Ale ja będę grał tym podstawowym. No, także tak on się tutaj prezentuje. Wow, dobra, brakuje mi tylko i wyłącznie legend. Ale dobra, otwieram dalej, może mi wypadnie legenda, chociaż to są marne szanse. W sumie to, dobra, mamy tutaj do Bo. Do Jessie 3 gemy, fajnie. W sumie to mógłbym sobie zostawić te skrzynki i na przykład jak wyjdzie nowa postać, to zrobić taki mega opening i jeszcze pozbierać sobie te skrzynki. Ale już dobra, zrobię ten opening do końca. Także tutaj mamy kolejną skrzynkę monety, Jean, Nita i po dwa żetonów. Dobra, tutaj się ładuje. No ale no, na legendę to nie liczę. Shelly. Dobra, Rico. Monety, El Primo, Tara, Ticket. Ale i tak już jestem mega zadowolony. Monety, Jean, Barley. Wow, i gemy. Super, super. Przynajmniej warto otwierać dla tych gemów i monet. No i dla punktów też, no. No fajnie, bo przynajmniej. Nie no, nawet spoko są takie openingi. Oj, mamy do Tika. Dobra. Monety, Piper, Jessie. Dobra, i dobra, monety, Colt, Bo.
Monety, Daryl, Rosa. Oj, ticket. Monety, Brock, Penny. Monety, Rosa, Nita, ticket. Dobra, mamy monety, mamy Rico, mamy Piper. Dobra, monety, Tara, Tick. Monety, punkty do Karla, do Barleya. I nie wiem, już nie wiem, dobra, nie wiem tak dokładnie, czy przekroczyliśmy już połowę. Miałem tych skrzynek 99 i czy przekroczyliśmy już? Chyba tak, ale dobra. 16 monet, Jessie, Barley, oj, 3 gemy, nice, super, super. Gemiki to zawsze się przydadzą. Monety, Mortis, o, pierwsze punkty do Mortisa. Fajnie by było właśnie, jakby teraz poleciał do Mortisa. Dobra, monety, Jessie, Penny, Ticket. Wow, jeszcze 40 tych zwykłych skrzynek. Jeszcze ja to tak szybko otwieram, że po prostu wow. O, i mamy kolejne gemy. Ja to tak szybko otwieram, a jeszcze dużo takich skrzynek. Jakbym te skrzynki otwierał wolniej, to by to trwało dłużej. I bym miał ich więcej na razie. Dobra, El Primo. Dobra, monety, Rosa, Frank. Dobra, monety, Daryl, Frank i tikety. Dobra, zobaczmy, mam 1400 monet. Dobra, zobaczmy. Monety, Bo, Frank. O, i gemy, super. Dobra, monety, Jessie, Rico, ticket. Monety, Colt, Nita. Zobaczmy, dobra, monety, Daryl, Bibi. Monety, Bo, Shelly, gemy. Dobra, lecimy dalej. Dobra, monety, Poco, Penny. Monety, Penny, Mortis. Dobra, super, do Mortisa. Dobra, monety, Brock, El Primo, podwajacz żetonów. Monety, Carl, Rosa. W ogóle zobaczymy, ile mam podwajaczy żetonów. Monety, Barley, Penny. Ale to najwyżej później. Monety, Piper, Penny. Monety, Gene, Dynamike. Dobra, i monety, Brock, Bo, tikety, monety. O, tikety, monety, Penny, Bo. 30 monet do Franka, do Mortisa i mogę już go ulepszyć. I mamy jeszcze 3 gemy. Super. W ogóle zobaczcie, mogę ulepszyć sobie już 15 zadymiarzy, ale dobra, lecimy. O, wow, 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 mamy Star Powera. Super, pierwszy Star Power, wow, mega, nie, teraz to już się mega cieszę, no słuchajcie, Star Power, 30 monet do Rico, no i do Bibi i tikety. Dobra, 50 monet do El Primo, do Bibi. Wow, ale nie, słuchajcie, nie dość, że nowa postać, to jeszcze Star Power. Zobaczcie, jak to teraz się prezentuje. Dobra, weźmy sobie z powrotem teraz spam. Wow, i mamy Star Powera.
Super, dobra, wybierzmy sobie ją ze Star Powerem. Tak się teraz Pam prezentuje. Także monety Piper, Gene. I ładowanie, zobaczmy, może to przyniesie szczęście. Nie, niestety nie. Gene i Poco. Dobra, monety Bull, El Primo, monety Jessie, Rosa. Zbliżamy się powoli do końca. I tutaj może będę sobie tak otwierał. O, teraz polećmy w Big Boxa, bo Daryl, Bibi. Dobra, teraz znowuż to. Monety, Nita, Piper. Dobra, i teraz jakby to zrobić? Dobra, otworzę sobie teraz Big Boxa znowuż. Dobra, zobaczmy. Monety, Rico, Mortis, Barley i Ticket. No szkoda, że nie gemy. Oj, dobra, otworzyłem kolejnego mega, przepraszam, Big Boxa, a to trudno. Dobra, teraz tutaj pójdziemy sobie w zwykłe z powrotem skrzynki. Także dobra. Mamy monety do Gina, do Penny i Ticket. No i dobra, teraz z powrotem Big Box, monety, Rico, Frank, Jessie i Ticket. No szkoda, że nie gemy. A dobra, lecimy dalej. Monety, Colt, Bibi. No i dobra, poleciałem w Big Box, ale dobra. Monety, Dynamike, Poco, Shelly i Ticket. O, i gemy. Super, super. Dobra, i jeszcze mamy tutaj nadzieję na gemy. Bo na legendę to no nie ma co liczyć. Chociaż no kto wie. O, i mamy gemy. No, super. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Mamy dwie skrzynki, 17 monet. Do Jessie 6 punktów, do Poco 8 i tyle. No i ostatnia skrzynka. Uwaga, zobaczmy. 12 monet. Do Penny 4 punkty i do Poco 6 punktów. No i to tyle. No i to tyle. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars. Klub ma nazwę Klub Trzeciego. Jest on dostępny od 0 pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i musicie być aktywni przez miesiąc, ponieważ wyrzucam osoby nieaktywne przez miesiąc. Dlatego, że klan musi się rozwijać, a jest tam ponad 100 tysięcy pucharów, także warto. No i co? Bez zbędnego przedłużania, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To by było na tyle. No i cześć!